Dzień dobry, dzień dobry, cześć, czołem, witam Was w nowym odcinku, odcinku z mikroserii dotyczącego, raczej zmierzającego do tego, żeby wytłumaczyć Wam, w jaki sposób czytać wyniki analiz gleby. Wyniki analiz gleby już tutaj też mamy i będą nam służyły na, z naszego archiwum jako, jako przykład, po to, żeby właśnie je omówić. Jest ze mną Grzegorz Kuropatnicki, koordynator programu Gruntowiedza, przedstawiciel terenowy Grupy Azoty, takiej jak ja.
Cześć.
I wspólnie będziemy tutaj ten temat poruszać. Pierwsza sprawa to jest taka, żebyście pamiętali, że na wynik analizy chemicznej, na zwykłego Egnera, czyli na badanie fosfor, potas, magnez i odczyn P H, możecie od momentu pobrania, zawiezienia próbki do stacji chemiczno-rolniczej i do wyniku tutaj może płynąć nawet do sześciu tygodni. Do, może być to czas krótszy, ale uzbroić, trzeba się uzbroić w cierpliwość i mieć tego pełną świadomość. Przejdźmy więc do sedna, jak czytać to i jak zrobić to, żeby się nie omęczyć.
Omęczyć jak omęczyć, ale żeby dobrze przede wszystkim odczytać te wyniki, dobrze dobrać sobie nawożenie, o tym zaraz dowiecie się w tym odcinku.
Zapraszamy.
Kiedy mamy już wynik, jak go odczytać? W naszym wyniku przede wszystkim mamy podane jakieś parametry. Jakieś parametry, to będziemy zaraz Wam wyjaśniać dokładnie, co jest zawarte w takim wyniku. Czy będzie to jeden wynik, czy będzie to grupa wyników, one praktycznie są zapisane w podobny sposób. Pamiętajcie, że troszeczkę inaczej będziecie odczytywać wyniki prób gleb organicznych bądź pod uprawy warzywnicze. Inaczej będą oczywiście podpisane czy opisane próby związane z uprawami takimi ogólnymi, mówimy tutaj pod rzepaki, zboża, kukurydzę i tym podobne.
I to tymi wynikami teraz się zajmiemy, nie będziemy tam w torfy i tym podobne rzeczy wchodzili, bo szkoda po prostu na to czasu.
Tak, przede wszystkim mamy podane rodzaj użytku, jakim to robimy. Mogą to być użytki orne, mogą to być łąki i pastwiska, mogą to być również wszelkiego rodzaju ogrodnicze działki. To macie podane właśnie tutaj na samym praktycznie początku. Druga kategoria to jest agrono- kategoria agronomiczna gleby i tutaj macie podane to, co już wspominaliśmy przy odcinku z glebą. E, mamy gleby lekkie, najpierw bardzo lekkie, lekkie, średnie, ciężkie i bardzo ciężkie. Jest to bardzo istotne w przypadku dobierania nawożenia. E, głównie tutaj mówimy o fosforze i e, magnezie. Ta kategoria gleby jest bardzo ważna.
I jeszcze tutaj jest mega istotna informacja, jeżeli chodzi o samo wapnowanie. Kles, kategoria agronomiczna średnia i ciężka pozwala nam na to, żeby wejść już z tlenkiem. E, niższe kategorie, tutaj jeżeli chodzi o kategorie agronomiczne gleby, nie pozwalają nam na stosowanie właśnie tego tlenku.
Następnie mamy kwasowość, czyli mamy P H i mniej więcej co ten odczyn tej, tej gleby nam oznacza, również właśnie na podstawie kategorii agronomicznej gleby. Inaczej będzie wyglądał odczyn kwaśny na glebie lekkiej, piaszczystej, inaczej on będzie już miał inny parametr na glebie ciężkiej.
Inna będzie to wartość, inna, inne przedziałki będą, jeżeli chodzi właśnie o tutaj kategorie agronomiczne gleby.
Tak.
Dlatego mega pomocnym jest właśnie ten odczyn, który jest wyrażony tutaj obok. To jest interpretacja tego odczynu i to musicie zapamiętać, że będzie dla Was też kluczowe, żeby e, żeby czytać dalsze, dalsze wyniki.
Tutaj przy tej kwasowości i odczynie mamy również potrzeby wapnowania, one są też zaznaczone. Wyraźnie macie zaznaczone, czy ta dana gleba przy danym P H wymaga bardzo intensywnego nawożenia wapnem, czyli odkwaszania, czy też na przykład to nawożenie wapnem czy odkwaszanie jest zbędne.
Przechodzimy dalej do zawartości składników przyswajalnych składników pokarmowych w glebie. To jest wyrażone w miligramach na sto gram gleby. Wcale się nie bójcie, to jest bardzo, bardzo łatwe do odczytania.
Tutaj mamy tak naprawdę trzy parametry. W tych podstawowych wynikach mamy fosfor, potas i magnez. I tutaj jest już największa filozofia, jak to odczytać, jak wiedzieć, czy to, co mamy, tą zawartość fosforu, to jest dobra zawartość, czy potasu, czy magnezu, czy to jest zła zawartość, czy musimy uzupełniać, czy możemy sobie pozwolić na to, żeby nie nawozić.
I tutaj mamy też opisy do zawartości, czy to jest dużo, mało, czy bardzo nisko, czy nisko. To jest też kluczowe do tego, żeby móc te wyniki odczytywać. Zatrzymam się jeszcze przy tym fosforze, dlatego że często mam, macie tak, ja to o tym już mówiłem w poprzednim odcinku, że nagle fosfor macie przy niskim odczynie P H na zasobnościach, załóżmy niskich, a później ten fosfor ewidentnie idzie do góry wraz z wapnowaniem. To jest spowodowane tym, że zawartość składników jest wyrażona tych tylko i wyłącznie przyswajalnych i w momencie, kiedy wywapnujecie fosforany glinu, fosforany żelaza, po prostu puszczają i, i, i stopniowo ten fosfor jest odzyskiwany i on wchodzi właśnie w pulę tutaj, podbija te, te ilości wyrażane tutaj, czyli w kolejnych wynikach możecie już tego fosforu po wapnowaniu z odczynu na przykład bardzo kwaśnego widzieć coraz to więcej.
Tak. I te wyniki, które już teraz macie, wiecie mniej więcej, co one oznaczają, czytając tutaj z własnego wyniku. Jeśli chodzi o kwestię teraz, jak sobie dobierać nawożenie, jak dobierać odpowiednie nawozy do odpowiednich pól na podstawie tych wyników. Przede wszystkim musicie skupić się na tej kategorii agronomicznej gleby, ponieważ ona pozwala na e, zastosowanie odpowiedniego nawozu, a najpierw przede wszystkim wapnowania, jeśli ono jest wymagane. To, co już Kamil wcześniej wspomniał, gleby ciężkie, gleby średnie pozwala, pozwalają na stosowanie tlenków, czyli wapna szybko działającego. Ogólnie najczęściej stosowane są wapna węglanowe, węglanowo-magnezowe, które działają nam na we wszystkich kategoriach tych akurat gleby. I pamiętajcie o jednej kwestii. Podnoszenie P H, a nawożenie wapnem to są dwie różne rzeczy.
Tak trzeba do tego, do tego podchodzić. <clears throat> Teraz największy problem jest z tym, żeby zrozumieć, co to jest zawartość. jeden, jeden miligram na sto gram gleby, tak? Tutaj tych miligramów jest czterdzieści dwa, tutaj jest piętnaście, tutaj jest sześćdziesiąt dwa, dziewięć i dwa. Czy to dużo, czy to mało? Każdy jeden miligram, przyjmijmy, uśrednijmy, że to jest trzydzieści kilogramów czystego składnika w glebie. Czyli jeżeli tych miligramów, załóżmy, byłoby tutaj dziesięć, to znaczy, że tam jest trzysta kilogramów fosforu przyswajalnego w glebie. Czy to jest dużo, czy to jest mało? Tutaj trzeba się też zatrzymać, dlatego że mnie interesuje, żeby tutaj nie było wysoko bądź bardzo wysoko. Mnie to nie interesuje. Mnie interesuje, żeby było przynajmniej średnio. Zawartość średnia pozwala na to, żeby roślina nie rywalizowała z glebą.
Bo co z tego, że my załóżmy mamy tutaj wartość siedem i siedem dziesiątych, czyli możemy sobie też przeliczyć na to, ile tego fosforu jest w glebie, skoro ta zawartość jest opisana jako niska. To oznacza, że w tym momencie tutaj będzie rywalizacja gleby z rośliną i dopiero od zawartości średniej zaczyna się moment taki, kiedy to nie będzie tej rywalizacji, czyli kiedy roślinie będziemy mogli, roślina będzie mogła sobie śmiało z tej gleby ten nadatek podbierać. Dlatego ważne jest, żeby dbać o to, żebyśmy mieli tutaj kategorię średnią, znaczy zasobność średnią i będziemy do tego dążyć podczas ustalania nawożenia, czyli jeżeli będziemy mieli mniej tego, mniej tego składnika ewidentnie w glebie, to trzeba będzie nawieść tyle, ile roślina potrzebuje, z naddatkiem, tak żeby budować tą zasobność przynajmniej do tej zawartości średniej.
Tak, Kamil, tylko jedno teraz ale.
Mhm.
Co się stanie, kiedy planowaliśmy nawożenie, załóżmy, rzepaku na cztery tony, osiągamy pięć ton i co teraz?
Glebę traktujemy jako lodówkę ze składnikami pokarmowymi. Ja to powtarzam za każdym razem. I z tej lodówki musimy mieć tak coś, żeby wyjąć. Jeżeli się okazuje, że nagle przyjdą do nas dodatkowi goście i trzeba upiec, nie wiem, jeden placek więcej, no to my już w tej lodówce mamy przy, przygotowane te składniki. My nie jedziemy tutaj na świetle w lodówce przysłowiowym, tylko mamy tego już naładowane do zasobności średniej. Czyli tam już jest wszystko tak, żeby nas nic nie zaskoczyło. Jeżeli tego plonu będziemy mieli trochę więcej, no to będzie skąd roślina miała go wziąć. I teraz bardzo ważnej rzeczy, której ja zostałem nauczony akurat tutaj przez Wiesława Gryna z, z Rogowa, gospodarstwo powinno być Wam też doskonale znane, to jeżeli mamy zasobności już przynajmniej średnie, to pan Wiesław wychodził z założenia i mnie to tak przekazywał, za co jestem serdecznie wdzięczny, że tyle, ile z pola wyciągnie roślina, tyle ja muszę do tego pola z powrotem odłożyć. Czyli tak przysłowiowo wracając do tej lodówki, tyle co z niej wyciągnę, to tyle muszę, załóżmy pięć jajek wyciągnę, pięć jajek muszę oddać, tak? W skrócie, najprościej rozumując.
Ale czy możemy dać więcej?
Możemy dać, tylko pytanie, czy to będzie ekonomicznie uzasadnione, bo dawać więcej możemy tam, gdy zasobności będą niskie bądź bardzo niskie, to jest zalecane dawanie więcej, ale po co dawać więcej, jeżeli mamy na przykład czterdzieści dwa miligramy na sto gram gleby fosforu, tutaj jest ponad tona dwieście fosforu, tutaj już trzeba ten fosfor ograniczać i to zaraz wam pokażemy, jak robić, na bazie czego robić. Podczas wizyt w waszych gospodarstwach częstym pytaniem jest to, skąd czerpać tę wiedzę do tego, żeby móc sobie dobrać to nawożenie już we własnym zakresie. No i powiem wam szczerze, że nie jest to łatwa odpowiedź, dlatego że żeby zrobić to profesjonalnie, tak co do kilograma, to musielibyśmy naprawdę nie jedną taką grubą księgę przeczytać, zrozumieć, przyswoić i na bazie tego doradzać. Jeżeli chodzi o takie działanie we własnym zakresie, tak żeby się o tym nie namęczyć, żeby to nie zajmowało dużo miejsca, wystarczy taka oto książeczka. Sądzę, że nieduża. Opracowanie z dwa tysiące dwunastego roku. E, tych autorów, to jest to nawożenie mineralne na gruntach ornych i trwałych użytkach zielonych. U mnie jest to zużyte maksymalnie, dlatego że w samochodzie leży. Często sobie po prostu do niego też zaglądam, e, odtwarzam, jakie powinniśmy dać tutaj ilości nawozu. A co jest w nim takiego fajnego? Przede wszystkim macie podane pod określony plon, załóżmy dla pszenicy, pod osiem ton jakbym chciał uzyskać, ile azotu mam dać, ile fosforu mam dać, ile mam dać potasu, ile mam dać magnezu. Ale co jest tutaj ważne? Ważne jest to, że to jest dla zasobności średnich, czyli w nas, z naszych analiz, jeżeli by nam wyszła tutaj średnia zasobność taka jak jest tutaj, no to taką ilość załóżmy tego potasu na tym polu jak z tabelki. Ale jeżeli te zasobności są w górę bądź w dół, to trzeba to w odpowiedni sposób skorygować. I do tego mamy kilka stron dalej, jak dobrać ilość fosforu i jak dobrać ilość potasu. I teraz tak, na przykładzie drugiego stanowiska, jeżeli mielibyśmy tutaj mieć pszenicę, odczyn mamy obojętny, czyli nie musimy tutaj zajmować się tematem wapnowania, i zasobność fosforu mamy na poziomie piętnaście i dziewięć, to jest zasobność wysoka. Jeżeli mamy zasobność wysoka, wysoką, to wyczytujemy tutaj, że należy tę dawkę z tabelki, tej naszej pierwszej, zmniejszyć o dwadzieścia kilogramów. To będzie dotyczyło zarówno potasu, jak i, e, potasu, jak i fosforu. E, w tym przypadku potasu mamy zasobność średnią, czyli dajemy tyle idealnie, ile jest, ile jest w tabelce. Zauważmy tutaj, że magnezu też mamy na poziomie, na poziomie bardzo wysokim, co nam tutaj też w warunkach bardzo wysokiej, wysokiej zasobności magnezu dawki nawozów można zmniejszyć odpowiednio o dziesięć i dwadzieścia kilogramów magnezu właśnie z tej tabelki. To jest nasze rozwiązanie, jak czytać te analizy gleby i jak je sobie opracować i jak je sobie po prostu zbilansować do naszego konkretnego przykładu.
Pamiętajcie też o jednej podstawowej kwestii. Przede wszystkim próby pobieramy z dwudziestu centymetrów, więc tak naprawdę te wyniki macie z górnej warstwy ornej. Tutaj też musicie pamiętać o jednej podstawowej kwestii. Fosfor w glebie nie przemieszcza nam się praktycznie wcale. Tak. To jest jeden centymetr w skali tak naprawdę roku. Potas przemieszcza się od dwunastu do piętnastu centymetrów w skali roku. Magnez, wapń przemieszcza się nawet do czterdziestu do pięćdziesięciu centymetrów w skali roku. Najszybciej przemieszczają nam się przede wszystkim takie składniki pokarmowe jak azot i siarka, dlatego musimy je co roku przede wszystkim uzupełniać. Wszystko to też zależy od kategorii agronomicznej gleby. W glebach ciężkich, na glebach ciężkich jest to wolniejszy proces, na glebach lżejszych jest to szybszy proces. Również wa- bardzo ważnym jest czynnikiem tutaj przede wszystkim woda, ilość opadów, które też potrafią przepłukiwać nam przede wszystkim te składniki pokarmowe i co jest bardzo ważne, o czym niestety czasami niektórzy zapominają, o płodozmianie. Pamiętajcie, że rośliny z głębokim systemem korzeniowym wyciągają nam w górne warstwy przede wszystkim te składniki, które mogły nam się w ostatnich latach przepłukać.
Trzeba by to było wszystko podsumować. I teraz tak, najprostszym rozwiązaniem do tego, żebyście sobie mogli sprawdzić, ile powinniście dać określonego składnika, jest chociażby taka, taka publikacja, do której Was za, zachęcam do wejścia w posiadanie takiej publikacji.
One są, te publikacje, przede wszystkim w okręgowych stacjach chemiczno-rolniczych.
Tam możecie je znaleźć, tam również będziecie odbierali stamtąd wynik, więc warto jest o takie coś zapytać. I teraz dostajecie wynik w rękę, czytacie. Przede wszystkim sprawdzacie odczyn P H, jeżeli macie zielone światło, czyli nie macie tutaj strasznej kwas, kwasoty, no to możemy tutaj mówić o efektywnym nawożeniu fosforem i innymi makroskładnikami. W związku z tym też przechodzimy dalej. Patrzymy na, na to, co chcemy zrobić, czyli patrzymy sobie na wcześniejszą, na wcześniejszą tabelkę, sprawdzamy, jaki plon chcemy uzyskać, sprawdzamy, ile składnika jest potrzebne i następnie korygujemy o to, co mamy w glebie. Jeżeli mamy wysoko, to odejmujemy zgodnie tutaj z zaleceniami, jeżeli mamy nisko, to dodajemy, bo musimy dać tyle, co roślina potrzebuje, plus jeszcze na dodatek zrobić, żeby budować zasobność średnią i na podstawie tego jesteśmy w stanie sobie wyliczyć konkretne proporcje. Zachęcam Was do tego, żebyście się zagłębili w tę lekturę, naprawdę warto jest wejść w posiadanie czegoś takiego i to sobie po prostu przeczytać od dechy do dechy. Temat wapnowania też jest tutaj podany, ale sądzę, że to jest dla Was najprostszy sposób do tego, żeby zrozumieć, co i ile dać, tak żeby dawać efektywnie, no bo to chyba też o to, o to chodzi, tak?
O to chodzi i przede wszystkim pamiętajcie, żeby regularnie badać swoje pola, żebyście tak naprawdę wiedzieli, co w nich piszczy, co się w nich dzieje, co trzeba zastosować.
Żeby nie być gołosłownym, to przejdźmy teraz do trzech przykładów. Wybierzmy sobie akurat pszenicę ozimą, chcemy jej uzyskać osiem ton. Azotu nie poruszamy, dlatego że to jest, wymaga jeszcze badania na wiosnę i o to będę Was bardzo mocno męczył. A dalej mamy fosfor, potas i magnez, czyli powinniśmy pod osiem ton zaaplikować siedemdziesiąt kilogramów czystego składnika fosforu, osiemdziesiąt kilogramów czystego składnika potasu i dwadzieścia pięć czystego składnika magnezu. Ale to przy zasobnościach średnich, a takowych my nie mamy, dlatego musimy to skorygować. Ja przepisałem na kartkę, ile potrzebujemy fosforu, potasu i magnezu. Pozwólcie mi, że w formach tlenkowych nie będę tego wyrażał, każdy rozumie, o co chodzi. I teraz lecimy dalej. Które pola? Jedyneczkę zaznaczyłeś, dwójeczkę i zaznaczyłeś jedenastkę.
I jedenaście.
Nie przez przypadek, bo mamy już tutaj temat wapnowania uregulowany.
Tu mamy...
Tam możemy sobie śmiało już jechać tak, jak powinniśmy z nawożeniem, tak?
Tak, dlatego to jest łatwiej, ponieważ przy niskich P H będziecie musieli najpierw uregulować to P H dość dobrze, żeby można było właśnie dobrze korzystać z takiego opracowania.
Pierwszorzędne wapnowanie, drugorzędne nawożenie e, wieloskładnikowe, tak? Tak, żeby roślina mogła jak najszybciej z tego nawozu skorzystać. Ja się tymczasem przeniosę na stronę numer dziesięć, bo tutaj będzie, e, będzie informacja, co i jak zwiększać bądź zmniejszać. I teraz tak, ile w pierwszym przykładzie mamy e, fosforu? czterdzieści dwa i dwie dziesiąte, czyli to jest zasobność bardzo wysoka, a przy bardzo wysokiej, e, powyżej czterdziestu miligramów na sto gramów gleby zasobności, e, my już w zasadzie tutaj fosforem nawozić nie musimy, więc w pierwszym przykładzie mamy zero, jeżeli chodzi o fosfor. Potas. Przechodzimy do potasu. Zasobność średnia, czyli zostaje nam tutaj ta bazowa, czyli osiemdziesiąt. I magnez mamy bardzo wysoką zasobność, magnez mamy tutaj i w przypadku, gdy mamy bardzo wysoką zasobność magnezu, można zmniejszyć nawożenie o dwadzieścia kilogramów, czyli zostaje nam zaledwie piątka magnezu. To jest pierwszy przykład. Tak wygląda nawożenie pod pszenicę na osiem ton na do, dokładnie tym stanowisku.
I tutaj możesz od razu, Kamil, powiedzieć o tym, jak widzicie, nie musimy stosować fosforu, więc możemy zastosować nawozy azotowo-potasowe.
Przejdźmy do... No. Do tego zaraz, do tego zaraz wrócimy, co jak, jak, jak nawozy dobierać i dlaczego konkretny jeden nawóz nie może być stosowany na wszystkie e, na wszystkie pola, załóżmy, bądź dedykacja nie może być przy nawozie.
Pola.
Przejdźmy do jeszcze drugiego do drugiej próbki. Tutaj mamy uregulowany odczyn P H, czyli jedziemy sobie dalej i mamy piętnaście i dziewięć dziesiątych miligrama na sto gram gleby fosforu, czyli to jest zasobność wysoka. Przy zasobności wysokiej zdejmujemy dwadzieścia kilogramów z wartości bazowych, czyli przy dwójce nam zostaje pięćdziesiąt kilogramów fosforu. Dalej lecimy z potasem. Potasu mamy zasobność średnią, czyli zostaje ta bazowa, czyli osiemdziesiątka.
Średnią.
I magnezu e, mamy tutaj ile też bardzo wysoką zasobność, czyli ściągamy dwadzieścia kilogramów, zostaje piątka. Zobaczcie, jak to się różni. pięćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć. Już te proporcje nawozu będzie, będą inaczej wyglądały. I co? Jedenastkę?
Jedenastkę.
Dobra, obojętny odczyn i teraz tak, i mamy nisko i mamy nisko. Jeżeli mamy niskie zasobności, to my musimy dać tyle, co roślina potrzebuje, plus jeszcze budować zasobność do, do zasobności średniej, żeby nie było konkurencji między glebą a rośliną. I w takich warunkach, jeżeli mamy tutaj e, zasobności niskie, trzeba zapotrzebowanie, czyli siedemdziesiąt kilogramów, zwiększyć jeszcze dodatkowo o trzydzieści względem e, zdaniem e, autorów. Czyli mamy tutaj przy trzecim stanowisku mamy sto kilogramów czystego fosforu. Dalej z potasem. Ile mamy? Na jedenastce potasu mamy również zasobność niską, też zwiększamy o trzydzieści kilogramów, czyli nam wychodzi sto dziesięć i magnezu na tym, na tym stanowisku mamy zasobność średnią, czyli zostaje tutaj dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć kilogramów.
Również nisko.
Zobaczcie, co nam z tego wyszło. I teraz tak, czy my możemy tutaj zaaplikować, załóżmy, często stosowaną tylko i wyłącznie polifoskę szóstkę? No moim zdaniem nie jest to dobrze zbilansowane nawożenie. W pierwszym przypadku co byś, Grzegorz, dał?
No tutaj, tak jak wspomniałem wcześniej, ja bym tutaj zastosował nawóz przede wszystkim azotowo-potasowy, czyli tutaj mówimy załóżmy o, hol- o holiście.
Mhm. Ja bym się nawet pokusił o holis nawet i e, na wiosnę.
Oczywiście, że tak.
I wtedy już na jesieni nie stosował, bo nie muszę aplikować tego, tego fosforu. W magazynie mam go na tyle dużo, że e, stosować go w zasadzie tutaj nie muszę. Chyba że chcecie uniknąć efektu starego smarowania, te kilka, kilka załóżmy naście kilogramów w czystym składniku też można dać, ale w uproszczeniu w zasadzie nie musielibyśmy go podawać wcale.
Możemy też podzielić przede wszystkim takie nawożenie, załóżmy pięćdziesiąt procent jesienią, pięćdziesiąt procent wiosną.
Mhm. Tutaj mówisz bardziej o zasoleniu, wtedy na pewno gdybyśmy duże dawki e, potasu stosowali powyżej nawet tych stu kilogramów, to wtedy ja bym to, ja bym w, w czystym składniku to ja bym wtedy to, to dzielił.
Tak, możemy to ograniczyć.
E, Drugi, e, drugi, druga próbka, tutaj polifoska albo szóstka, albo piątka by wchodziła, bo akurat
Tak, taki stosunek jeden do półtora, jeden tutaj do, do trzech, takie, takie nawozy, które mają w tym momencie więcej potasu niż samego fosforu.
ja sądzę, że polifoska szóstka by się tutaj akurat dobrze wpisała, tak? No widać, widać, że ona tutaj pod tę proporcję akurat fajnie podchodzi.
Tak.
No ale co dalej? Stanowisko trzecie, tutaj polifoska z kolei ósemka. Już widzicie dlaczego. Ona ma dwadzieścia cztery kilogramy fosforu i dwadzieścia cztery kilogramy potasu. Jesteśmy w stanie to łatwo zbilansować, nie nadrzucając żadnego ze składników, tak żeby robić kolejny naddatek. I to obrazuje, dlaczego nie może być na rynku, załóżmy, polifoski zboża albo polifoski rzepak. Dlatego, że każde stanowisko jest inne. I co z tego, że to się napisze, że to jest pod daną roślinę, ale co pod zasobności średnie to liczyć? Nie można tego zrobić, będąc po prostu profesjonalnym.
Dlatego też, dlatego też u nas w ten sposób to wygląda. Pamiętajcie, że nie jesteście z tym tematem sami. Pamiętajcie o tym, że nasza obecność na rynku jest po to, żeby was wspierać. Tylko nie jesteśmy w stanie doradzać wam i obliczać, siadać do obliczeń telefonicznie, tylko trzeba przyjechać do gospodarstwa, siąść i po prostu to przeliczyć. Jeżeli kupujecie nasze nawozy, jak najbardziej z, z, takiego, z takiej dodatkowej, dodatkowej opcji możecie skorzystać, zadzwonić do nas, umówić na określony termin, przyjedziemy w miarę możliwości, po prostu zawsze pomożemy, przynajmniej na początku was poprowadzimy po to, jak to zrobić, w oparciu czy o to opracowanie, czy o inne opracowanie, dlatego was serdecznie zachęcam.
Rozpisać.
Na dole będziecie mieli podlinkowane oczywiście listę wszystkich przedstawicieli, wystarczy wpisać swój kod pocztowy, wyskoczy konkretny przedstawiciel, który jest przypisany do waszego regionu i możecie się kontaktować. Pamiętajcie, że telefonicznie no nie jesteśmy w stanie tego ogarnąć, za dużo jest, jest pracy, trzeba tutaj siąść i, i w gospodarstwie o tym porozmawiać. To nic nie kosztuje. Jeżeli kupujecie nawozy z grupy Azoty, macie to już tak jakby no wliczone też w cenie, tą obsługę też posprzedażową. Chyba tyle.
Chyba tyle. To bardzo dużo było.
Prawie nic nie, prawie nic nie mówiłem w tym <laughs> odcinku. Eee, to jeszcze coś, na czym my się opieramy, dlatego też dużo rzeczy jest do powiedzenia. Sądzę, że moglibyśmy o tym gadać i dwa dni, ale mieliśmy to zrobić najprościej, jak to jest możliwe i sądzę, że nam się to udało. Piszcie w komentarzach, czy wam się podobało, czy, czy taka seria była zasadna, czy o wszystkim wiedzieliście, czy może coś nowego trafiło wam, wam właśnie w tym momencie.
I jak najszybciej.
Podpowiedzieliśmy jak, jakiś ciekawy pomysł na nawożenie. Tymczasem co? Ja się z wami żegnam, zachęcam do kolejnego odcinka. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.
Cześć.